Cześć, siemanko ludzie, ja jestem Maciek, a to jest Let's Play z Skate trzy. Znaczy nie Let's Play, co luźne granie. Więc stworzymy sobie jakiegoś skatera, tak? Body, body modes, gender male, dobra, z, pogramy sobie facetem. Pogramy sobie gościem, który ma taką skórę, hair, jaką mu zrobimy fryzurkę. Taką, taką fajną, że taka, taka fajna, żeby była. Nie wiem, może jakimś mnichem, bo... Jest, o! Jest, mamy mnicha. O, o takie coś mi chodzi. <laughs> O, świetnie. Body shape. Aha, body shape, tak? No to mnisi, no mnisi tak, tak za bardzo chyba nie jedzą. No to damy sobie takiego chudzielca. Accept. Facial, face, co to jest? Aha, to, to ogólnie twarz, tak? No to sobie damy na przykład takie coś, wygląda na takiego młodego księdza. <laughs> Dobra, eyes. Aha, jeszcze kolor oczu, tak? No to nie może być taki. Ten może być, to może być takie. To wszystko niech tutaj będzie. Facial hair. O! Brodę to my musimy, musimy dać takiemu jak prawdziwy, jak prawdziwy ksiądz ma. A, nie ma tu takiej. No to niech będzie taki, takich zarost, okej. No tatuaże akurat nie. Merchandise. I teraz damy sobie czapek nie, t-shirty. T-shirty nie, jackets może będzie takie, może będzie taka sutanna. Jakaś kurde taka, nie wiem. Takie coś podobne do, podobne do sutanny czy coś. Hmm. Nie za bardzo widzę, znaczy nie, nie za bardzo chyba tak, takie, takie coś jest. Button shirts, koszule są, koszule mogą być, jakby była czarna koszula. Jakaś taka czarna koszula czy coś takiego, nie wiem, nie wiem czy, nie wiem czy coś, coś takiego tutaj jest. Hoodies nie, jackets, może w jacketsach będzie jeszcze jednak coś tam. Kolor chyba można, dobra, niech, niech będzie to. I niech będzie na, niech będzie czarny. Dobra. Yy, teraz spodnie, spodnie, chcę spodnie, spodnie. Teraz będzie spodnie, pants. Pants. <laughs> Yy, nie, damy coś takiego jak no, ma prawdziwy ksiądz, to nie wiem co on takiego, może, może takie coś. Dobra. Shoes. No to shoes, no to raczej, raczej tylko buty na deskorolkę, no nic innego, no niech będą, niech będą, aha, czarnych nie mogę. Niech będą takie. Okej, skarpetki, no skarpetek i tak nie widać, akcesoria, glasses, a glasses niech będzie. Niech będzie taki księżulek, taki yeah, yeah. E, skateboards. Skateboards może będzie jakiś, może będzie jakiś, nie wiem, krzyż czy coś takiego.
Baker. Hmm. No nie wiem. Dobra, niech będzie to. <laughs> Okej. Edit style. Style? Hmm. O. To będzie takie coś. No wracam was. No wracam was. I coś takiego, okej. Niech będzie takie coś. No to, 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 to nie. Aha, to, tak. Kółka twarde, tak. Nie, nie będzie na medium. I też na medium, okej. I lecimy. <clears throat> I sobie zrobimy jakieś, zrobimy sobie jakieś challenge, nie wiem. Okej. Dobra. No i tak. I mamy naszego księdza. Księdza na deskorolce, który zapierdziela. Uwaga. O, uhuhuhuhu. Okej. Dobra, więc wybie- wybierzemy. Albo najlepiej sobie dam. No właśnie, tutaj wybierzemy. Death Race, Film, Hall of Meat. Nie, zrobimy sobie coś zwykłego raczej. Completed. Może sobie, może sobie zrobimy na Completed. Team Challenges, Add Photo. Nie, nie o to mi chodzi. Zrobimy sobie na przykład On the Spot, nie. Team Promos. Nie. Training. E, street, street Contest. Albo sobie coś tam, coś tam, coś tam sobie zobaczymy. Mam, mam na mapie. Oh fuck. Mam na, ma, mam na mapie, że więc coś tam sobie zrobimy. Dobra, jedziemy naszym księdzem. Pięknie. Się bar fa bardzo fajnie się tutaj roz rozpędzamy. I może coś fajne, może coś tam fajnego zrobimy. Holy shit, oh fuck. O kurde, nie o to mi chodziło. Kurde, ciekaw jestem, czy, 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 czy jest tworzona Skate, Skate cztery. Ba bardzo by było fajnie. Kurde. O, jak ja dawno w to nie grałem, o kurde. Wiem jedynie, jak, nam, jak manuala zrobić. O fucking shit, no no nie no, naprawdę. Naprawdę aż takie coś musi, no, aż, aż taki fail musi być. O, gościu się wyrąbał. Ha! Pięknie. Jeszcze green, <coughs> jeszcze grind zrobiliśmy. Więc powoli się, powoli się, powoli się kurczę przyzwyczajam. No dobra. Oh fuck, o kurde, ale knockdown. Znaczy knock, kurde, knockout w sumie też. Okej, ładnie. Coś tutaj zrobimy? O fuck, ja pierdzielę, ten ksiądz naprawdę, naprawdę niech wraca do kościoła, bo kurde. Pięknie! No kurde, taki grind i tak go zepsuć. Gdzie mi się tam wpierdzielasz, kurde, no? Okej. No i gdzie ty mi tam stoisz? Dobra, zrobimy sobie jakiś challenge. Street Contest. Street Contest. Dobra, zrobimy sobie ten Street Contest i zobaczymy, zobaczymy, czy coś tam będzie ciekawego. Raczej powinno. <clears throat> Feeding time. You can check out Skate Feed to keep up a date with your friends, teammates. Hmm. Ogólnie gra Skate mi się bardzo podoba. Nie grałem w poprzedniej części, znaczy grałem tylko w demówkę dwójkę i podobała mi się, była fajna. Hmm. I naprawdę czy, ciekaw jestem, czy, czy będzie, czy będzie czwórka. No, powinna być, no bo jednak, no kurczę, trójka nie jest taka... Aha. Coś się jednak dzieje.
Of the streets, and what better place to get it started off than the street section at Rosalita side. We got a jam session going on right now. Round one, fight!
Bite! No okej. Street jest dla, dla mnie najlepszy. Więc lecimy! I od razu mam pierwszy punkt, okej. Dobra, mam nadzieję, że to, że to wygram. Uwaga. Coś tam zrobiliśmy. Pięknie, pięknie, pięknie. Musimy robić, musimy, musimy zrobić jak najwięcej. Kurde, kurde, już, już przegrywamy. Świetnie. Kurde. Nic mi, nic mi się nie, nie zalicza. Czemu mi się nic nie zalicza? A, bo ja mam iść na streeta. Ja mam iść na streeta, kurde. Tylko to mi się będzie zaliczać. Holy shit. No, tylko to mi się zalicza. Kurde, nie wygramy. Nie wygramy tego, kurde. Jesus my fucking Christ. Oh fuck. <coughs> Dobra, lecimy tutaj. Fuck, trzydzieści sekund zostało. Nie wygram na pewno. Oh fucking shit, o kurde. O fuck, fuck, fuck. Dobra, zrobimy trik fajny. Pięknie. Pięknie, o, już mamy drugie miejsce. Zarąbiście. Jeszcze coś tam sobie zrobimy. I jeszcze coś tam. O, pięknie. I jeszcze grind. Pięknie. Uratowaliśmy się, uratowaliśmy się. To mi się podoba, dobra. Wow. Fajnie zrobiliśmy. Okej, który jest najlepszy trik? Ten? No nie wiem. Rudolf Utlar, pierwsze miejsce. Okej. Czyli jakie będzie, jaki, jaki będzie drugi contest?
Legends to choose from. Best grind is gonna take it here in round
Aha, najlepszy sla-, najlepszy grind, tak? No dobra, najlepszy grind. No zobaczymy. Lecimy. Oh fuck, no tak, to, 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 nie, to, to się nie zalicza do najlepszego grindu. Ale jednak może coś tam będzie. <laughs> O fuck! O kurde. Nie, no, no, no idź tam. Idź do... Wracaj, okej. Dobra, już to, już tam kurde grindują. Son of a bitch.
O fuck! Jesus! Jak ja mam, jak ja mam tam wrócić? Okej. Dobra, zrobimy sobie tak. Fuck! Kurde! O fuck! O, dobra, dobra, już wiem, jak wrócić. Kurde, muszę, pok- muszę, muszę pokonać siedemset osiem punktów, bo na pewno nikt tego nie zaliczy. Nikt tego, nikt, nikt nie zrobi lepiej. No fuck, kurde, miałem już pięćset. Oh Jesus, no, no nie, chyba mi się nie uda. O fuck, o ja pierdzielę. Kurde, ja, jak był ten trik, jak on się... O, jest, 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 jest. Nie. No ja. Kurde, naprawdę. O fuck, kurde, <laughs> ja pierdzielę. Oh my Jesus. Nie o to mi chodziło, kurde, nie, no, no ku, ja, no nie, nie, nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. O fuck. Oh my god. Naprawdę. I co, i jaki jest najlepszy trik? Okej, no spoko. No nie no, kurde. Okej, mamy czwarte miejsce, kurde. Musimy to poprawić, musimy to kurde poprawić. Nie ma co. Zobaczymy, jaki będzie trzeci, jaki będzie trzecia konkurencja.
Helmet, butt pad. I would not even skate that with those items. Look at this stuff. It's huge. You gotta be
Okej. Best trick, najlepszy trik, no okej. Więc lecimy. Okej, coś tam zrobiliśmy. Pięknie. O fuck. Wow, nie o to mi chodziło, ale okej. Świetnie. Fuck, no co to miało być? Dobra, zrobimy takie coś. Yy, nie, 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 nie o to mi chodziło. Kurde. Jesus. O, ale przynajmniej mamy drugie miejsce.
Look at his hair. He finally started taking photographs after his mother showed him how.
Pięknie, już mamy drugie miejsce. Cały czas, teraz musimy, musimy się utrzymać na drugim miejscu.
If he was an art form, you'd be Picasso. Not well done.
O fuck, fuck, fuck. Kurde, już mnie doganiają. Powoli mnie doganiają, kurde. Fuck! Okej, okej. Zrobimy to tak. Nie, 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 nie o to, nie o to chodzi. Kurde. O ja pierdzielę, muszę się przyzwyczaić do tej gry, bo ona jest naprawdę świetna. I wcześniej, wcześniej, wcześniej w nią no-life'iłem po prostu i, i zarąbiście mi szło, a teraz coś, teraz coś, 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 coś nie chce, no.
Kurde. No nie, nieładnie. Nieładnie, nieładnie. Jak, jak ktoś mnie dogoni, to się wkurzę. Ja pierdzielę, prawie, prawie byśmy pokonali. I które, które będziemy mieć miejsce? Dobra, który, jaki trik? A, A no tak, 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 ten trik jest, ten trik był najlepszy. Okej, mamy trzecie miejsce. Oh well, go again? Eee, nie, nie musimy, nie musimy, nie musimy iść na go again. <laughs> Challenge map. I co tam było jeszcze? Street Contest. Zrobi, zrobimy sobie Mall of Street. Zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie takiego ciekawego. Hmm, a co, a, a jak z bateriami? Oj, zaraz mi się rozładuje bateria. Nie no, na pewno, na pewno jakoś wytrzyma. Tutaj są moje staty. Nie są, nie są najwyższe. Pedestrians hit. dziewiętnaście. dziewiętnaście ludzi uderzyłem. O kurde. To się nazywa mieć, kurde, zrytą banię. Dobra. Co my tu mamy?
This round's all about the grind. Grind anything, I don't care. It's best trick, best grind, anywhere, anything.
Mhm.
Let's get it going, let's get it done.
Będziemy grindować. Okej. Najlepszy grind.
Time to get it cracking.
No to lecimy.
World is your oyster, and this skate park is so good.
Okej, jak na razie takie coś. Chyba. Kurt, ma, ma być, ma być najlepszy grind, a nie ten. O, fuck, fuck, fuck. Kurde.
Head trauma, quickly, get the thing that wraps around their neck and they go to their lawyer with.
O, Jesus. Nie no, fuck.
Huge thanks to Malou.
Okej, okej, mamy trzecie miejsce. Tylko chcę zrobić... Chcę zrobić Dark Slide. Dark Slide ma mi się udać. No fuck. Chcę zrobić Dark Slide. Fuck, tylko kurde, to jest, to jest za, za krótki green, za krótki, za krótki kurde spot na to. Shit. czterdzieści pięć sekund, dobra, spróbujemy gdzieś indziej. Spróbujmy gdzieś indziej, może tutaj. O, fuck. Nie, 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 dobra, no to już wolę, wolę tutaj. Tutaj jest najbezpieczniej. Jesus. Jesus, no kurde, nie Dark Slide, na, Dark Slide'em na schodach, tylko na, na spocie, kurde. Czwarte miejsce, no nie. No nie, no kurde. No fuck, co on tak, co on tak, kurde. No nie, no nie, no nie, no nie, nie uda nam się. Fuck. Jesus, co mi tak się, co mi tak, co mi tak niefajnie wychodzi? No, przynajmniej na drugie miejsce skoczyliśmy. Uda, udało nam się w ostatniej sekundzie. I fajnie, fajnie. Drugie miejsce, drugie miejsce, okej, okej, spoko.
We got the kinker, we got the flat bar.
Okej, okej. Jam, mamy jam, czyli teraz będzie nabijanie punktów cały czas.
Hold it down.
Jesus, chciałem, chciałem na grind. Dobra, czyli teraz będzie nabijanie punktów.
Like that, and you're gonna take this round.
Okej, okej, wiem, już jest nabijanie punktów, no dobra.
Now, keep it up,
Sponsor Skate trzy. Ciekawe. <laughs> Okej.
Because uh, I'm here because of Maloof, and I'm seeing
Co jest? Aha, okej, dobra. No gdzie mi się tu pchasz, człowieku, no? Co to miało być? Won mi stąd. Pięknie. No dobra, coś tam, coś tam leci, ale i tak mnie kurde dogonili.
Powerhouse, Andrew Reynolds.
Pięknie.
Oh, did you see that?
Lecimy, lecimy. Teraz mi, teraz mi fajnie, fajnie wyszło. O fuck, fuck, fuck. Nie, nie chciałem Dark Slide'a. Dawaj, dawaj deskorolkę. I teraz, teraz grind pod górę. A, fuck, nie uda się. Co, już? Myślałem, że jeszcze piętnaście sekund. No okej, okej, ale, ale udało nam się. Mamy pierwsze miejsce. No, takie combo zrobiliśmy teraz. Świetnie. Świetnie, świetnie, fajnie. <clears throat> Co teraz?
Bangers. Right now we got the big.
Najlepszy trik, okej, czyli na, na, na znowu grindy. Lecimy. O fuck. No to polecieliśmy. No kurde, nie mogę, nie mogę trafić. Dobra, spróbujemy tutaj. O nie, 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 nie. Dobra, żebyśmy chociaż jakieś tam punkty mieli. pięćset punktów miałbym, no. Tylko nie wylądowałem. <clears throat> Kurde, trudno trochę. O, widać, że się, od, widać, że się odzwyczaiłem. <clears throat> Okej, mamy pierwsze miejsce, dobra. Chcę zrobić Dark Slide'a. Okej, pokonaliśmy własny rekord, świetnie. Dobra, jeszcze raz. No won mi stąd. O fuck, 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 nie, nie, nie. No won! Kurde no. Co z wami? Okej, okej. Oj, już się... O kurde, ale mnie... O kurde. Dobra, Dark Slide. No jak się robiło Dark Slide? Kurde, teraz nie pamiętam. Jak, jak chcę zrobić... Da... No, co to kurde? No won mi stąd! Kurde, wielce, spo... wielce, wielce sponsorzy od, od Bakera się odezwali. <laughs> Nie no, nie mam nic do Bakera. O, pięknie! Powiedziałem Baker i od razu mi nabiło dużo punktów. No i to jest właśnie świetne. Dobra, dobra. Jeszcze raz. A, w sumie, nie, w sumie nawet nie muszę. <laughs> Haha, mamy pierwsze miejsce. Jak nam, jak nam to wyszło? Dark Slide. Pięknie, ładny Dark Slide nam wyszedł. Jeszcze z drugiej strony lądowanie. Świetnie. Świetnie, świetnie. To mi się podoba. Okej.
Wygraliśmy! Świetnie, świetnie, świetnie. Podoba mi się to. I jeszcze mamy... Jeszcze mamy, kurczę, coś tam... Aha! Ha! Jeszcze mamy, jeszcze coś tam odblokowaliśmy. Okej, więc challenge map sobie zrobimy kolejne coś. Street contest. Aha, czyli tego nie wygraliśmy. Tak, training, tr training contest. Tego nie... On the spot, on the loot. A zrobimy, z, zrobimy sobie to. Zobaczymy, co to jest, bo, na, bo nawet chyba nie, nawet, nawet nie wiem. Bo tak dawno w to nie grałem, że kurde, nie wiem. Okej. Mhm. Exit grind smoothly. Hmm, ja zawsze zeskakuję z, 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 jak robię grind, to zawsze zeskakuję. A zobaczę, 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 co, co, co to jest.
Welcome to the park and play, dude. Look, there's a lot of levels here. It's easy to get lost. Just ask Braden Safransky. I think I saw him walking around here looking a little dazed, if you know what I mean.
Okej. I zobaczymy, co to jest. Znowu mnie czkawka bierze. Dobra, znowu parking points. <clears throat> O kurde, dziesięć tysięcy punktów. No dobra. Półtorej minuty. Zobaczymy. Może nam się uda. Dobra, już mamy dwa tysiaki. Już mamy dwa tysiaki. Spoko, spoko. Teraz Dark Slide. No miał być Dark, Dark Slide, no. Dark Slide ma być. No czemu mi nie robisz Dark Slide'a? Kurde. No fuck. O, piękny Dark Slide. No kurde, tylko oczywiście nie mógł, nie mógł tego zrobić. O kurde. A ja myślałem, że mi tu nabije punkty. O, już mamy cztery tysiące, okej, okej. Ju, jeszcze, jeszcze połowa, kurde. Dark Slide. No fuck, czemu mi się to nie chce, czemu mi się to nie, nie udaje? Dobra, Dark Slide. Okej, teraz wcisnąłem, wcisnąłem A zamiast... Jesus, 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 kurde, nie, nie uda mi się. Fuck. No wiem, bo ja robię, ja robię, kurde, same, same te, same grindy, a po, mogę przecież nawet... Tutaj jest, co jest? Kurde, myślałem, o, fuck, fuck, fuck. No nie, no jeszcze coś, coś pierdzielnąłem, no. Ja nie mogę, no. Jednak mi się to nie, nie uda. Kurde. Nie uda mi się, fuck. Jeszcze się wyrąbaliśmy, no pięknie. No nie, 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 dupa. E, to będzie more activities, zobaczymy coś innego. Triple stair tricks. Okej, zobaczymy, zobaczymy to. Może to nam się uda. Flip trick, late flip, fi finger flip. Hmm, nie wiem, czy mi się uda, bo nie wiem, nie wiem, jak zrobić finger flip. Dobra, tutaj zrobimy... Fuck, fuck. O, jeez, no, o nie.
Jesus, no. Jeszcze raz. Kurde, naprawdę musi się, muszę się przyzwyczaić do tej gry. Po kolei. O, jeez, no nie, nie, nie. Jeszcze raz. Late flip. Dobra, flip, flip trick wiem. Dobra, teraz. O, fuck. Late flipa nie, nie mogę zrobić, no. Nawet late, late flipa. Dobra, flip. Late flip. I... What the fuck? Ale co to było, kurde? Fa <laughs> fajnie, fajnie. Nie, nie, kurde, nie wiem. Challenge objectives. Nie? Dobra, spróbujemy, spróbujemy. No, no idź tam. Nie, no fuck. Restart challenge, restart challenge. Jak zrobić finger flip? Tego nie wiem. Naprawdę nie wiem, jak zrobić finger flip. Kurde. Flip trick i, i late flip, i late, late flip wiem. Fuck. <gasps> Holy shit. Hmm. Więc wiecie co, wiecie co, akurat jest dwadzieścia minut, więc tak na, na luźne granie, <laughs> więc mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie. Na razie. <laughs> Karta jeden, czyli wszystko to, co mamy, co mieliśmy do tej pory. Dobra, F pięć. O, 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 o nie, nie, nie.